Dzień dobry kochani, nie jestem w więzieniu, ale jestem w P K P. Lecimy do Dubaju z Koszalina, pierwszy przystanek Warszawa. Słuchajcie, wziąłem sobie taki przedział yy, sypialny, dwuosobowy, więc tu ktoś jeszcze będzie spał, więc trochę creepy to jest. Nigdy czymś takim nie jechałem. No ale jest takie łóżeczko, można się wyspać. To jest taki bullshit, że szok. Nie polecam wam. trzydzieści pięć stopni. Jak macie metr czterdzieści, to może się tam zmieścicie w tym łóżeczku, ale dramat. Zdecydowanie lepiej sobie wziąć no, zwykły, zwykły po prostu przedział i, i lepiej się wyśpicie na pewno. Po pierwszym treningu, dzień drugi, w sumie zostało osiem dni do startu, ale już wczoraj nic nie nagrywałem, byłem na saunie, troszkę się zregenerować po podróży i dzisiaj w planie jeszcze jeden trening, taki dłuższy właśnie tutaj na morzu, żeby się przyzwyczaić do tej słonej wody. Start mamy na dziesięć kilometrów, e, także no troszkę do przepłynięcia jest, dużo meduz, dlatego teraz tutaj pływam akurat w takim zamkniętym basenie, ale tak to sobie wypływam, czy w zamkniętym basenie w, tak, w takim sensie, że tutaj są siatki, więc nie pływają meduzy, bo na tym otwartym akwenie jest, jest ich bardzo dużo. I e, dzisiaj, tak jak mówiłem, właśnie jeszcze jeden trening i, e, i lecimy dalej. Pierwsze spotkanie e, z meduzą, z meduzą, taką niebieską, parzącą, a pływałem specjalnie w tym takim basenie, w którym są siatki. E, no i słuchajcie, to jest moje pierwsze doznanie z właśnie z, z poparzeniem. Pomimo tego, że tyle już przepłynąłem kilometrów na świecie w różnych akwenach, ale w Bałtyku większość meduz jest bezpieczna, nieparząca, a tutaj no ból bardzo mocny, naprawdę bardzo mocny ból. Taka niebieska mnie oparzyła w stopę, do teraz mnie boli. Do przeżycia, ale fajne doznanie, ale takie naprawdę no nieprzyjemne, ale a nie wiem w sumie co ja gadam, dobra, nieważne, ale bolało.
Witam, witam. pięć dni do startu. Testujemy sobie kilka elementów. Piękny widoczek. Bardzo mało nagrywam, bo słuchajcie, ja tylko tutaj trenuję, jem i śpię. Także nie chodzę po imprezach, nie chodzę po mieście, tylko cały czas spędzam czas w wodzie. Także nie mam co nagrywać, więc będzie tylko pływanie i gadanie. Także kończymy trening i jutro już zostanie trzy dni do startu. Także pozdrawiam z przepięknego Dubaju i do zobaczenia. Mamy czwartek, przedostatni trening. Jutro jeszcze, jeszcze jedno pływanko. Przypłynąłem sobie tutaj na między palmy. Chyba nowe ulubione zajęcie. Podziwianie tych wszystkich domów tutaj. Naprawdę niesamowite są. Jak w Simsach światowe życie. E, I co? Jutro ostatni trening, w sobotę regeneracja, w niedzielę o ósmej rano start. Ja sobie jeszcze zrobię ostatnie sprinty i widzimy się, można powiedzieć, jutro na ostatnim treningu. I trochę mnie chyba dzisiaj przyjara, bo jest mocna lampa. Się lekko posmarowałem. Jeden dzień do startu, kochani. Naprawdę mega imprezka się szykuje. Przyjechałem tutaj odebrać pakiet startowy. Zaraz wam wszystko pokażę, jak tutaj wygląda. Eee, no fajnie, fajnie. Gorąco. Wiaterek fajny. No i zobaczymy. Zaraz wam pokażę, jak tutaj wszystko wygląda od kuchni.
Pierdziela, bardzo fajna atmosfera. Piękna imprezka się szykuje, także zrobiłem trening w ogóle, popływałem sobie pół godzinki. E, fajnie, bardzo fajnie, cieszę się. Mam nadzieję, że jutro będzie taki sam humor i taka sama e, energia. Trzymajcie się, do zobaczenia.